Witam serdecznie na kolejnym gniocie i zrobiło nam się piękne lato tej wiosny, a dopiero co, dopiero co była brzydka zima też tej wiosny, no ale się poprawiło, jest przepięknie, cieplutko, słoneczko, można działać. Ja co prawda od rana jeździłem, łatwiłem sto różnych spraw, ale wszystko udało mi się załatwić i zaraz Wam się pochwalę, ale na dzisiaj mam takie zadanie i dzisiaj się zajmiemy tym, żeby zakonserwować meble ogrodowe, wszystko co potrzebne już kupiłem, bo tak jak zdjąłem tą ceratę, wymyłem je pod ciśnieniem, to trochę widać, że ząb czasu je na-, nadgryzł. Troszkę czernieją, troszkę widać w niektórych miejscach, że chyba jakieś robaczki się zainteresowały, szczególnie stołem, także dobrze to czymś wysmarować, żeby to zakonserwowało, żeby jeszcze parę lat nam posłużyły. Tylko pierwsze co, to powymieniam im tutaj wodę na świeżą. Taka świeża ze studni to zawsze lepsza niż już taka, co tutaj stoi na słońcu ileś godzin. Wymyjemy, żeby była czyściutka. Edziu się trochę denerwuje, ale trzy minutki i odpalimy jemu zabawkę, jedną czy drugą, chyba tą mniejszą. Póki działa, to niech się nią bawi, bo jest bardzo gorąco, to niech nie lata tak prędko za tym dużym zraszaczem. To fajnie by było jakoś tu usadowić. Dobra, będzie się trzymało. Niech się nalewa, bo to parę minut trwa. U mnie ciśnienie nie jest jakieś super, ale towarzystwo się zbiegło. Oczywiście do wylanej wody kurom, kaczkom, gęsiom, wszystkim najbardziej smakuje z kałuży. Ta czysta to już mniej, ale że jest chłodna, to może też się zainteresują. Edziu, no daj im trzy minutki, się naleje, to odpalamy tobie, dobra? O, chyba nawet skumał. Już się bałem, że te śliwki mi nie ruszą, ale są zielone pąki i na jednej, i na drugiej. Ja pewnie je powinienem przyciąć w jakimś tam okresie roku, ale nie przyciąłem, no to niech już tak rosną jak są. Przytnie się może, nie wiem kiedy, na zimę. No muszę poczytać, kiedy takie śliwki się przycina. Co od dołu, to trochę gęsi kaczki poskubały. No ale puszcza, puszcza zielone, no i dobrze. Tutaj się jeszcze o tą morwę martwiłem, bo ona w zeszłym roku puściła bardzo, bardzo wcześnie i kwiaty, i liście, było tego bardzo dużo. Przyszedł przymrozek, zrobiła się czarna, wszystko się obsypało i tylko trochę liści potem puściła. Ale widzę, że ma zielone pąki. No i pięknie. Niech rośnie. Może ją trzeba będzie od czasu do czasu podlać. Ją też pewnie trzeba poprzycinać, ale ja nie umiem tych drzewek owocowych przycinać. W sensie nie wiem, jak to zrobić, żeby było dobrze. Tak jak się dokształcę, to w przyszłym roku, czy tam w przyszłym sezonie, no po lecie, to się tym zajmę. Ale ładnie, ładnie idzie. Balbin z narzeczoną już się zamontował do środka. Aż dziwne, że jeszcze na niej nie siedzi. Balbin, nie szczyp mnie, bo ja tu tylko wodę przełożę do następnego basenika, bo z jednego to zaraz by nic nie było.
A te gąski, coś w nie wczoraj wstąpiło, no wszystkie możliwe konfiguracje tu wyprawiały. Biała gąska na tej, ta na białej, potem balbin na jednej, potem balbin na drugiej. To wszystko w przeciągu piętnastu minut, tylko gęsi na balbina jeszcze nie wchodziły. Tyle dobrze, ale niosą się ładnie, no codziennie są jajka, codziennie są jajka od gęsi. No mogłaby któraś wysiedzieć, no ale niestety wszyscy się zganiają wzajemnie. Dopiero jak je pooddzielam, zrobię im osobny wybieg dla gęsi, to pewnie się to uda. Edziu, dwie minutki, dwie minutki i cię odpalam. Zaraz mi tu wszystko poprzewalasz, bo tam się już ostatni basenik napełnia. Tu się kąpią. Balbin to próbuje fikołki robić w tej wodzie. Trzy baseniki pełne, wszyscy się już tam pluskają. Znaczy wszyscy z tych ptaków wodnych. Jak im się zrobi osobne miejsce, no to jakiś stawik trzeba będzie im wykopać. Znaczy stawik, no oczko wodne, może to jest lepsza nazwa. Dobra, Edziu, naczekałeś się, już ci odpalam tą wodę, już ci odpalam. Już węża podłączyłem. Patrzymy tam, zobaczymy jak wystartuje, jak załapie. O, już załapał, że odkręcona. Tylko się kurzy za nim. Czeka, czeka, no bo musi poczekać, aż to się napompuje, ale dzięki temu, że to się napompuje, to ta woda z węża, który był na słońcu, nie jest w ogóle gorąca. Taka letnia, bo się pewnie musi dużo napompować, żeby leciała z tych dziurek. Także nie jest źle. Baw się tutaj dobrze, a emusiom się popsuł parasol, bo zrobiłem im wcześniej taki, żeby miały chociaż nad wodą, żeby woda była w cieniu, ale widzę, że wiatr go popsuł. Trzeba im wygiąć. Emusie latają już po całym elegancko, bez problemu. To jak to zrobić? O, chyba tak. I mi się obróciło na głowę. To niech się jeszcze raz obróci i teraz. O tak. O, jedną ręką to ciężko, ale da radę. Bo tu to wylata. Wylata taka końcóweczka. Ale jak to tutaj zaczepimy jakoś. O, no to na razie będzie dobrze i łapie się cień. No już tak połowicznie. A gdzie one są? Tutaj. O, i tam się zajął chwilę ze mną dinozaurami. To podejrzewam, że ta najgorzej ciepła woda zleciała. Tak jest, już jest chłodniutka. Elegancka. W takiej wodzie to można sobie chłodzić. A tutaj to wcale nikogo nie widać. Jakby tutaj nikt nie mieszkał, ale zabieram tą ładowarkę. A kabla też muszę. Tego powerbanka, bo muszę go podładować, żeby tu mocniej naładować, bo się nie naładowało do końca, bo za krótko się ładowało. Także z tym ładowaniem takie przeboje ładowarkowe.
A u mnie przygotowania do świąt w pełni. Auto wypucowane, kółka wymienione na letnie. I tak wymienione jakimś cudem, bo zajechałem do pana, u którego zwykle wymieniam. Tam to po prostu się podjeżdża i stoi w kolejce. I tyle. No ale podjeżdżam, brama zamknięta, kartka urlop wisi. Pojechałem do drugiego, gdzie nigdy, gdzie nigdy nie byłem, kawałek dalej. A pan mówi, panie, zapisy na za dwa tygodnie to ja prowadzę. Ale tak się udało, że wiecie, ktoś tam szybciej wyjechał, szybciej udało się zrobić, ktoś się chwilę spóźnił i tak między jednym a drugim zapisanym panem udało się wymienić. No i bardzo dobrze, bo już takie upały jeździć na zimówkach to by było słabo. W chałupie nowy dywan położony, aż z Chin do mnie przyszedł. Myślałem, że będzie troszkę ciemniejszy, ale i tak jest ładny. Taki wiecie, w klimacie bazy. Jak najbardziej. Nawet ta szopka jest w klimacie bazy. I okna są wymyte. Kto oglądał tam niektóre shortsy, chyba tam najczęściej się pojawiały okna, jak perełka tędy wchodzi, to widział, że tutaj już świata, widział, że nic nie widać, że już świata nie widać przez te okna. Zobaczymy, jak długo perełka je zostawi takie czyste, ale trochę je przytegocę, żeby ptaki mi w nie nie wlatywały, bo kiedyś już były umyte, to ptaki się pakowały w te okno, bo myślały, że przelecą, ale naładowała mi się kamera, założymy na karmnik, bo tam ciekawe teraz ptaszki przylatują, które na zimę nie mieszkają u nas. Wkrętaczkę już wziąłem, szedłem po wkręty, ale tak spojrzałem na Edzia i widzę, że się chyba już uporał z tą nową zabawką. To w jakiś... A, tam mu się woda leci. No chyba wyrwał szlaucha z tego, ale ją chyba też już zmasakrował. O, no już ją widzę w kilku kawałkach. Także podziałała mu nie za długo. Nie, on to wyrwał całkiem, o. Edziu, bardzo ładnie, bardzo ładnie sobie dałeś radę. Wiesz co, ja ci włączę teraz tego dużego zraszacza, bo zaraz kurki na zielonkę trzeba puścić. No cóż, zabawek związanych z wodą to Edziu już rozmontował, nie licząc wszelakich zraszaczy, bardzo dużo. Dlatego ja mu już nowych raczej nie kupuję, to nie ma żadnego sensu. Jak to odczepić teraz? Nie, to się odkręca. Dobra, odkręcone. A jeszcze to trzeba odkręcić. Nie, to jest na wcisk. No, wylatuj. <laughs> Zaraz dwóch rąk potrzebuję. I teraz można mu to podłączyć. Dobra, podłączone, to ja uciekam. Teraz to się wylatasz. Jeszcze w tym skwarze to dziesięć minut ci daję. I ten. No i do końca pora. O, ciśnienie dzisiaj wody jakieś lepsze, bo aż do płotu sięga.
Kamera zamontowana, tylko nie wiem, czy dobrze patrzy, bo telefon mi się ładuje. To lecę po telefon. A ten tam szaleje w koło cały czas. <laughs> Ten parasolek to im zaraz odfrunie chyba. Ale póki co zadanie spełnia. Elegancko pokazuje. Idealnie. Jak coś przyleci, to wam wrzucę w ekrany końcowe. Aczkolwiek chyba zaraz ona się znowu rozładuje, bo nie wiem czemu. Nie naładowała mi się do pełna, tam z pięć procent ma tylko. To zobaczymy, się ją podładuje z powerbanka potem, albo nawet kablem. Ale już jutro, pojutrze zobaczymy, czy coś tutaj przylatuje. Przylatuje na pewno, bo z okna widziałem. I to dwa takie różne dziwolągi, których tu nie widziałem wcześniej. Także może coś ciekawego tutaj żyje. Kurczę, gadam sam do siebie i sam siebie słyszę z tego telefonu. I jak zawsze zajmuję się wszystkim, tylko nie tym, co miałem robić. Także trzeba to pomalować. Myślałem, żeby to stąd wynieść, żeby sobie nie zachlapać kafelek, ale zaraz jest czas, żeby puścić całe towarzystwo na zielonkę. Jak to wyniosę, to oni wszyscy będą na to wchodzić, się tylko umarzą w tym jakimś impregnacie. To pewnie nie byłoby dla nich za zdrowe. Także tutaj coś wyłożę pod spód, pranie zabiorę stąd, one już w miarę przeschło, to może w domu dosnąć do wieczora do końca. A tutaj jest nowa cerata. Kupiłem na targu w środę. O, pajączek, uciekaj, uciekaj, łap komary. Z takimi ładnymi ptaszkami. Panie, za wąsko ceratę kupiłeś. Nie, ona nie jest za wąska, tylko ona, o, tak będzie. I tutaj na szerz jest dwa i pół metra, to na szerz. Na szerz jest tak o, a na długość jest dwa i pół metra, to powinno spokojnie wystarczyć. Dobra, bez przedłużania zabieram pranie i lecę po coś, żeby tutaj wyłożyć podłogę. Zamykam Edzia, daję mu obiad, puszczam kury i maluję. Tak jest plan. Pranie wyjechało, woda zakręcona. Oczywiście nie dam mu od razu obiadu, jak jest taki zasapany, tylko poczekam z pół godzinki, żeby odsapnął. Chociaż piłkę mi przyniósł, może by jeszcze chciał pobiegać. Edziu, ty się połóż i trochę odpocznij na tych kafelkach. To nie dla ciebie pogoda jest. Plandeka rozłożona, jeszcze w szachy pograne i wygrałem tym razem. Taki specyfik kupiłem tutaj do malowania, bezbarwny. On tutaj ma, o, na zewnątrz tarasy i meble ogrodowe. No to myślę, że się do tego przyda, żeby nic tego nie żarło, żeby nie ciemniało, jakiś grzyb się nie robił. Edziu w tym czasie odsapnął, bo sporo czasu minęło, bo w szachy sporo czasu grałem. Plandeka to szybciutko. To lecimy dać mu obiad i puszczamy kury na zielonkę, które już tutaj czekają i czekają przy wejściu. Obiad podany, towarzystwo wypuszczamy. O, Edziu przewalił tą moją podpórkę. No chodźcie, chodźcie.
O, teraz działa. Akurat słońce zaszło za chmury. To będzie im się przyjemniej chodziło, bo tak to się cały dzień, cały dzień jak tu byłem na bazie przynajmniej, to się chowały po cieniu, aby w cieniu chciały siedzieć. O, a jedna przelazła i tutaj lata. I bocianek ją ściga. Bocianek, za kratą to jej nie złapiesz. O, i perełka tam coś szuka. No chodź, kurka, chodź. Przecież wiesz, jak trafić do furtki. Zapraszamy. No chodź do środka. No. No zachodź, bo ja muszę <laughs> malować. Nie będę tu stał pół godziny, bo się noc zrobi. A przy okazji zamknięcie sprawdza się idealnie. dziesięć razy szybciej niż na łańcuch i karabinczyk. O, para cukrówek właśnie przyleciała. Tutaj siedzi. O, chyba dobrze pokazuję. Pewnie na tej kamerze to słabo widać. Dobra, biorę się za te malowanie, bo to jest to, co na dzisiaj zaplanowane. A jeszcze nie zacząłem. Ale wiecie, dzisiaj bardzo dużo rzeczy załatwiałem. Z takich ciekawszych to w Kowrze byłem. O, wiecie, że ja to, ja to jestem uczulony, żeby coś załatwiać w urzędach, ale w tym Kowrze to było nadzwyczaj przyjemnie. No. Bardzo mili ludzie, bardzo pomocni. Ogólnie mam takie... Ja to potrząchałem wcześniej, żeby nie było, że nie jest wymieszane. Taki olej to jest. Dobeschnie podobno. Ja nawet dobrze kryję. Tu trochę odsuniemy. Nie, elegancko. O czym to ja mówiłem? A, że w tym Kowrze byłem i nie lubię nic załatwiać w urzędach. Ale powiem wam, że jak się tutaj przeprowadziłem wcześniej w urzędach, to załatwiałem coś głównie w Szczecinie, w Warszawie, coś tam mi się zdarzyło załatwiać, jak mieszkałem. No to jest naprawdę niebo a ziemia. W tych małych miejscowościach to aż przyjemnie iść do urzędu. Wszyscy mili, wszyscy pomocni, wszystko wytłumaczą, na spokojnie. Mają czas, bo też nie ma wielkich kolejek. Naprawdę jestem tak pozytywnie zaskoczony załatwianiem czegokolwiek, czy w gminie, czy w powiecie, czy w tym Kowrze teraz. Naprawdę bajka. Żeby tak wszystkie urzędy działały. No ale wiadomo, że w mieście to tam interesantów stu, kolejki po parę godzin trzeba czekać. No to ci pracownicy tam, jak mają po raz setny komuś tłumaczyć tego samego dnia to samo, co dla nich się wydaje oczywiste, no ale jak przychodzicie tak z ulicy, nie znacie tematu, to nie jest dla was to takie oczywiste. No a jak ten urzędnik sto razy dziennie to samo tłumaczy, to mu się nie dziwię, że to nie jest najprzyjemniejsze zajęcie. A tutaj w mniejszych miejscowościach naprawdę jest bajka. Jest urząd przyjazny interesantom. Chyba takie hasło kiedyś było. Dobra, ja maluję, się włączę jak wymaluję, bo nie zrobię tego dzisiaj. Ja chciałbym, żeby do jutra to mi wyschło. A one w międzyczasie na podwórko przyleciały. No i oczywiście spłoszyłem. Dobra, <laughs> idę malować.
No to pomalowałem. Ta puszka wystarczyła mi tylko na ławkę i na blat. A napisane tutaj jest, że osiemnaście metrów kwadratowych. To sobie myślę, osiemnaście metrów kwadratowych, to ja sobie wszystko tutaj pomaluję dwukrotnie i spokojnie mi wystarczy, ale te drewno bardzo pije. Ja wiem, trochę rozchlapałem, trochę rozlałem, jak to ja, jak to dwie lewe ręce. Może za dużo tego kładłem. No ale patrzcie, no te drewno to wypiło. Jeszcze by można było nawet położyć. Nie leży tutaj tego jakoś litrami. No litrami to by nie mogło leżeć, bo to, to miało z litr pewnie. Coś takiego. Ale zamówiłem już na Allegro pięć litrów oleju lnianego. I to w tej samej cenie, co ta puszka, bo jakąś tam zniżkę miałem za to, że dużo zamawiam. Ja to dużo z internetu zamawiam, no bo tu sklepy daleko. To często jest wygodniej. To jak mi przyjdzie ten olej lniany, to nim to wymaluję, bo tymi puszeczkami to bym zbankrutował. Jeszcze się Wam pochwalę, że cichobiegi sobie wymieniłem. O takie kupiłem za trzy dyszki na targu. Luks na mnie. Pasują. Te bardzo lubiłem. Kilka lat mi służyły, ale już wytarłem je całkiem. Dziura się zrobiła i piach ze skarpet to można było sypać do wiadra i potem mieć do betoniarki. Tyle się tego zbierało. No to już trzeba było wymienić. I się udało. Eleganckie. Jak był bałagan na tarasie, to ta cała banda przychodziła, bo tam zawsze coś dobrego sobie znalazła. A teraz się skończyło. Bramka zamknięta, nie ma wchodzenia, bo tam jest wysprzątane. Balbin, zabieraj gąski, bo zabawka to już nie daje rady. A co to za wesoły ptaszek tu przyleciał? O, na tej kamerze pewnie też będzie słabo widać. No to już nie pluska wodą, bo to się rozklekotało. Całkowicie, no patrz, no jak ja to mam ci włączyć? To jest całe porozdzierane. Chwila wystarczyła dla Edzia. Taki to łobuz z niego. Już się tak bardzo małe królaki mnie nie boją. Boją się, szczególnie jak zacząłem gadać. Póki nie gadałem, to nie było tak źle. Ale o, tutaj są, mam nadzieję, że je widać. No i się zbiegły koło nory, ale nie wszystkie wskakują. Już się pomału, pomału oswajają ze mną. Na koniec gniota oczywiście Wam wrzucę, jak co dzień ostatnio, parę filmików z nimi, co się z tej skrzętnie ukrytej kamery nagrało. A na dzisiaj to wszystko. Zapraszam na jutro na siódmą rano na kolejne przygody z lasu. A co jutro będzie grane? No pewnie jakieś kolejne przygotowania do świąt, bo święta już za pasem. Jak to oglądacie, to jest Wielki Piątek. Ja jak to nagrywam, to jest Wielki Czwartek. To co nam zostało? Sobota i w niedzielę pierwsze święto. Także do jutra, na razie, cześć!